Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka, po tej stronie Agnieszka. Dzisiaj już jest pierwszy grudzień, dawno też mnie nie było, ale postanowiłam, że wrócę na a, kanał swój od vlogmasów. Dzisiaj się zaczynają vlogmasy, bo jest pierwszego grudnia. I chciałabym Was też zaprosić, z, zaprosić do sklepu, bo idę do Kika, zobaczyć, co w tym, co jest w tym sklepie, co można wybrać, by tu w domu y, zrobić. Potrzebne mi są pojemniki, skrzyneczki na różne przyprawy, słoiczki, bo mam remont kuchni. W sumie to mam nowe mieszkanie. Jest y, częściowo już po remoncie, a częściowo jeszcze jest y, przeprowadzany remont, a zwłaszcza kosmetyczne rzeczy. A jak wiecie, kosmetyczne rzeczy są yy, czasochłonne, dużo na to czasu trzeba, bo tak, znaleźć jakiś cieka- jakąś ciekawą rzecz, która będzie pasować według własnej koncepcji, jak tej kuchni ma być, czy w pokoju. No a ja obecnie chcę skompletować sobie skrzyneczki na różne warzywa, na przyprawy. A widziałam fajne w Kiku, więc chcę zobaczyć, zahaczyć o ten sklep, zobaczyć, co w nim jest. Dlatego też zapraszam Was, żebyście mogli. A jak Wy zamierzacie udekorować mieszkanko, podzielcie się w, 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 tych, w czacie, w komentarzach. A ja Wam pokażę, co kupiłam. Może coś kupię, może nie, nie wiem. A na tą chwilę właśnie się wybieram. Wyszłam z pracy, napiłam się, yy, zrobiłam zamówienie z Avonu. Tak jak wcześniej podawałam Wam, pokazywałam Wam yy, katalog, co na grudzień oferuję. Wybrałam sobie kilka tanich rzeczy, które potrzebne są, nie dużo. A teraz właśnie idziemy do Kika. No to zapraszam, chodźmy. Jestem już na centrum. Jesteśmy już na centrum. I tutaj właśnie wchodzę do Kika. Zobaczcie, co ciekawego mają. Pomożesz? Chcę zobaczyć specjalnie, co mają ciekawego.
Są ciuchy. To są dla dzieci. Ale mnie dekoracje, rzeczy kuchenne interesują. Lampiony. Gdzie tu sobie lampiona chcę? Na balkon i świece dwie. Dwa lampiony. W jednym rogu balkonu i drugim, żeby ładny efekt ciepła, przytulności był. Ale mnie o, takie rzeczy. A mnie co innego interesuje. O, fajne szklaneczki. Butelki. O, stolnica. dziesięć euro. O, już jest jedna rzecz, która mnie zainteresowała. To jest ta stolnica. Tu różne podkładki. O, do owoców. cztery euro. Coś. Patelnie, ale ja sobie kupiłam patelnie ceramiczne. Ale to to.
Euro pięćdziesiąt. Fajne. Tu był taki rondelek, ale widzę, że już nie ma. Na lakiery byłoby dobre. Malutki. O, przed łóżkiem, przed pokoju. Fajne rzeczy. Co? A nic z tych rzeczy.
O, lampiony. O, i takie brązowe. Takie. Takie. Krzesełeczka. Ale tak szczerze powiedziawszy, to interesują mnie te skrzyneczki. Te też. Te na słoje. O, kolejne rzeczy fajne. No to z tych. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Te garnuszki. A to dla mojej kotki. Hmm? Fajne.
Takie ciuszki są. Tego. Ale mnie interesowało to, co widziałam, rzeczy domo-, do, domowego użytku w kuchni. A ciuchy na razie nie. Jestem i zainteresowana. Jak widać, udało mi się obejrzeć. Dojrzałam tam kilka rzeczy, którym jestem zainteresowana. Yy, dostanę wypłatę, to kupię. A co kupiłam, to pokażę Wam w holu zakupowym z Kika. Na tą chwilę to wszystko. Jadę do domu i trzeba obiad yy, zrobić, bo kolejny domownik przyjdzie do domu głodny. No więc do zobaczenia następnym razem. Pa!